Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie tutaj wybór trzech talii. Zobaczymy, co tutaj dla Was się pokaże, jaka energia. No dobrze. Talia pierwsza, talia druga i talia trzecia. Także wybierzcie sobie tutaj, co z Wami, która tutaj z Wami najbardziej rezonuje. Oczywiście, jeżeli macie ochotę sobie, zobaczcie wszystkie trzy. Także dobra. Zobaczymy tutaj. Talia numer jeden. Co tutaj chce do Was przyjść? Ojej, te karty są bardzo śliskie. <clears throat> Dobra. <clears throat> Zobaczymy. Grupa pierwsza. Jak tutaj się pokaże ta energia? Dobra. To będzie szybkie czytanie. Trzy karty. Król kielichów, Koło fortuny i ósemka kielichów. Na spodzie talii szóstka kielichów. No, e, bardzo fajny, bardzo fajna tutaj energia dla Was się pokazała. Szóstka kielichów to e, często osoba, która gdzieś wraca z przeszłości. Także może tutaj, tak dzisiaj się tutaj ta energia Wam pokazać, że ktoś się nagle pojawi. Może jakiś ex, może jakaś osoba, która po prostu skądś tam wraca. Często w szóstce kielichów też no są to takie osoby, tak <laughs> jak to się mówi, te nasze bratnie dusze. Także no tutaj ktoś dla Was taki się pokazuje. Co dalej? Król kielichów, no dojrzały mężczyzna, który przychodzi do Was z tym kielichem, on o tych uczuciach potrafi mówić, także jakieś wyznania tutaj mogą być. No i tutaj w środku pokazuje się karta y, Koła Fortuny, czyli tutaj nadchodzą jakieś zmiany. Y, Mam wrażenie, że ten król kielichów, on tutaj albo <laughs> zrobi coś lub powie coś, gdzie Wasze postrzeganie tej relacji może się nagle zmienić. Co tutaj jest jeszcze? Pokazała się karta ósemki kielichów. Ósemka kielichów mówi, że zostawiamy to, co nam nie służyło i idziemy do przodu, zostawiając jakieś złe emocje, jakieś palące uczucia, coś, co nam <laughs> się nie podobało, nie służyło nam i idziemy po prostu dalej do przodu w coś nowego, w coś bardziej obiecującego. Dla niektórych z Was może być tak, że ten <laughs> król kielichów yy, przestanie nagle Wam się podobać i stwierdzicie, o nie, to jest jednak nie to, co bym chciała, nie to, co bym chciał. Także mężczyźni, Wy sobie tę energię tutaj zawsze zamieńcie. Ja mówię z pozycji kobiet. Także no, albo on tutaj może nagle <laughs> okazać się, no, pełen uczucia jest i może te uczucia też gdzieś Was tutaj troszkę, że tak powiem, przytłoczą i będziecie chcieli <laughs> szybko stamtąd uciec. Ale z drugiej strony może być tutaj taka sytuacja, że nagle ta osoba powie Wam o tym, co do Was czuje i będzie to coś bardzo pozytywnego. Bardzo pozytywnego i takiego, że Wy stwierdzicie, że warto zostawić to, co, to, to, co było niedobre i po prostu w to wejść, w to pójść. Także bardziej bym się skłaniała ku tej drugiej tutaj mojej wersji, bo tutaj na spodzie talii jest ta szóstka kielichów i ona właśnie mówi o tym, o tym takim fajnym, o, tej, o, o tym fajnym uczuciu, o takim cieple, o takim dobrym samopoczuciu się z tą drugą osobą. Także no, ja tutaj widzę po prostu ciepłe uczucia, no i po prostu przychodzi zmiana. Także ta zmiana tutaj jest w środku. Także to też wielkie arkana, także no na pewno jakieś to tutaj dla Was znaczące będzie. Ale yy, kochani, ładna energia, ładne karty, yy, uczucia, yy, ciepełko i no fajna energia. I pójście po prostu do przodu, cokolwiek to dla Was znaczy, czy z osobą, czy bez, to Wy idziecie w coś lepszego. Także bardzo fajna energia. Super. Dziękuję, kochani. Dobrze. Teraz zapraszam talia druga. Wybór drugi. Zobaczymy, co tutaj dla Was się pojawia.
Jak Wy tutaj będziecie się czuć? Co u Was tutaj <laughs> się pokaże? Jaka energia? No, zobaczymy, co tutaj Tarot chce Wam podpowiedzieć, pokazać. Zobaczmy. To jest As mieczy, Słońce, siódemka buław i na spodzie talii dwójka monet. E, kochani, tutaj <laughs> no, będzie to czas chyba jakiś spędzony z jakąś osobą. E, trochę mam takie wrażenie, że jako, że tutaj ta dwójka monet mi się pokazała na spodzie, ja mam wrażenie, że chcieliście tutaj ten czas tutaj spędzić, mieliście po prostu więcej osób do wyboru. Takie mam tutaj wrażenie. I wybieracie tutaj tą osobę, która się prezentuje tato, tak jak, jako, yy, przepraszam, król mieczy. To jest osoba yy, zdystansowana troszkę, ale taka mądra, ma dużo do powiedzenia. No to jest taki <laughs> przeważnie elegancki facet na poziomie, który no, potrafi fajne rozmowy tutaj prowadzić. I czas tutaj z tą osobą <clears throat> będzie dla Was bardzo przyjemny, bardzo satysfakcjonujący, bo tutaj w, w środku pokazuje się karta Słońca. I mam wrażenie, że Wy się cieszycie z tego wyboru, że ten wybór podjęliście tutaj, że wybraliście tą osobę, mimo że tutaj ta osoba, no, nie pokazują mi się w tym czytaniu żadne kielichy, także to nie będzie jeszcze ten poziom uczuć i jakichś tutaj większych, <laughs> że tak powiem, porywów serca, tylko bardziej to będzie taka rozmowa taka może zdystansowana, ale też to będzie przyjemne. Będziecie z tego czerpać satysfakcję, będzie Wam z tym dobrze, będziecie się z tym, z tą osobą tutaj dobrze czuć, chociaż też mam wrażenie, że będziecie się tutaj troszeczkę w siódemce buław tak troszeczkę dystansować, stawiać swoje granice, No mi się wydaje, że to może być przyjemne spotkanie z fajną osobą, ale no to tu będzie jeszcze dystans. Tu będzie dystans, tu nie będzie jeszcze takiej dużej otwartości między Wami. To będzie bardziej takie na poziomie <laughs> może nie serca, tylko bardziej tak umysłu i no po prostu nie widzę tutaj jeszcze żadnych uczuć, tylko bardziej, no może jakąś sympatię, przyjaźń, ale tutaj są granice i, i myślę i u tej osoby, i u Was, no jest jeszcze dystans. Macie do siebie jeszcze dystans. Ale mimo tego dystansu przyjemnie będzie, także też wszystko dobrze. Może jeszcze po prostu nie ma tej otwartości, jeszcze może to jest za, za szybko, także otwartości jeszcze takiej tutaj dużej nie ma. Także tak to tutaj, kochani, wygląda. No dobra, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam teraz trójki. Zobaczymy trójki, jakie energie tutaj się u Was pokażą. Co tutaj u Was słychać będzie, jak tutaj się energia pokaże. Co tutaj będzie na horyzoncie. Dobrze. Zobaczmy trójki. Dwójka mieczy, dziesiątka mieczy i cesarzowa. Na spodzie talii as buław. No dla Was, kochani, tutaj, no mi się pokazuje, że Wy tutaj macie taką energię, że stwierdzacie, że nie chcecie czegoś po prostu i coś kończycie. Mam wrażenie, że tutaj chodzi o jakiś romans, że tutaj coś u Was się pokazało na, na horyzoncie. Może jakaś nowa relacja, nowa osoba, jakiś nowy poryw tutaj. I może to był nagły jakiś po prostu romans. I mam wrażenie, że Wy tutaj Długo myśleliście o tym, co tutaj z tym romansem począć, co tutaj może to w Asie Buław też być po prostu osoba, jako <laughs> jakiś po prostu kochanek, czy po prostu flirt, poznanie kogoś, ktoś, kto Wam się tutaj bardzo podobał i gdzieś tutaj jakiś ogień był, to oczywiście nie musi być osoba, to, to po prostu gdzieś jakiś, jakaś namiętność tutaj się pokazała i Wy po dłuższym namyśle stwierdzacie, że tego nie chcecie i zakończacie to. Tu się pokazuje dziesiątka mieczy, czyli koniec, ale też to dziesiątka jest nowym początkiem. I wydaje mi się, że w dwójce mieczy mieliście tutaj czystą osobą, czystą tutaj sytuacją jakąś, flirtową, że tak powiem. Mieliście trochę do myślenia, to Wam dało taką zagwózdkę i długo może gdzieś z tymi myślami tutaj się biliście i nie wiedzieliście, co z tym fantem zrobić. To było też może dla Was troszkę męczące i gdzieś to Was ściągało w dół ta relacja. No i Wy tutaj po prostu stwierdzacie, że koniec, zakańczacie tą tutaj <laughs> sytuację, tą, ten flirt, te, tą relację i po prostu zaczynacie myśleć o sobie. W karcie cesarzowej to jest kobieta, która <clears throat> no jest, ona wie, czego chce, ona umie panować nad swoimi emocjami, nad swoimi uczuciami i ja mam wrażenie, że Wy tutaj postanawiacie po prostu albo dać komuś kosza i <laughs> decydujecie się, że nie, tego nie chcę i ja tej osobie na przykład to powiem, że odchodzę, że nie chcę, bo wiem, że to mogłoby mi nie służyć. A ja tutaj w karcie cesarzowej chcę dla siebie dobrze. Chcę o sobie dobrze myśleć, chcę dbać o siebie, chcę kochać siebie i chcę też tego, aby inne osoby, i oczekuję to od innych osób właśnie, bo ja mam wrażenie, że ty, ty tutaj, to fajne te karty, mi się one bardzo podobają, wiecie dlaczego? Bo one właśnie mówią o tym, że wy na pierwszym miejscu stawiacie siebie i wasze dobro, wasze uczucia są ważniejsze od jakichś tutaj takich <laughs> może jeszcze nie do końca ustabilizowanych flircików, czy, czy jakichś tutaj propozycji, czy romansów. I wy tutaj po prostu stawiacie na siebie. I wiecie, czego chcecie, macie te uczucia do siebie i powiem Wam, że No jak dla mnie bomba. Wygląda to no super. Jeżeli myślicie o sobie i Wam to służy, te tutaj pozostawienie tej sytuacji i czujecie się z tym dobrze, no to to jest po prostu najważniejsze. Także, no bo w cesarzowej jest to spełnienie, jest pełnia, jest, no jest spełnienie, także jesteście tutaj spełnieni i to jest chyba najważniejsze. Dobrze, kochani, krótkie przesłania. Mi się wydaje, że to wszystko. Dziękuję, kochani, serdecznie i zapraszam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania. Piszcie, kochani, komentarze, jak to z Wami rezonuje, bo no, bardzo chętnie je czytam. No dobra, kochani, dziękuję i do usłyszenia.